Dzień dobry, serdecznie witam. Dzisiaj będzie bardzo ciekawa rzecz, ponieważ być może dzięki temu wielu z Was zacznie płacić za energię elektryczną dużo, dużo mniej. Jeden z moich widzów napisał do mnie maila, gdzie podzielił się eksperymentem, który spowodował, że nagle zaczął zużywać połowę mniej energii elektrycznej. Na końcu tego odcinka powiem Państwu, co ja uważam, jak ja to widzę.
Sprawa dotyczy licznika prądu, który mam zamontowany na moim budynku jednorodzinnym. Otóż w maju ubiegłego roku tak dokładniej przyjrzałem się moim fakturom za prąd, a dokładnie wskazaniom zużycia prądu. Po podliczeniu zapotrzebowania mocy na dobę wyszło, że potrzebuję około dziewięciu kilowatogodzin. Zakładając, że lodówka, zamrażarka pracuje dwanaście godzin na dobę, a zmywarka, żelazka, pralka i czajnik jedną godzinę. Kwoty za prąd sięgały średnio tysiąca stu złotych za dwa miesiące. Lecz uwaga! O połowę mniejsze zużycie niż przed montażem podlicznika. To znaczy średnia, która wynosiła dwadzieścia sześć kilowatogodzin na dobę, spadła do trzynastu kilowatogodzin na dobę. Od tamtej pory rachunki za prąd spadły o połowę, oscylują około sześćset złotych. I tu mam problem, jaką drogą iść, aby wy-, wyjaśnić tę sytuację. Dla mnie jest nie do zrozumienia, jak może spaść wskazania zużycia prądu na skutek montażu podlicznika. Czy spotkał się Pan już z takim przypadkiem?
Jeżeli tak, to będziemy wiedzieli, że ten podlicznik ma takie wyjątkowo dobre działanie. Tutaj mówimy o oszczędności z tysiąca stu złotych za dwa miesiące do sześciuset złotych, czyli mamy oszczędność pięćset złotych co dwa miesiące, czyli trzy tysiące złotych rocznie.